Cześć! Dziś zapraszam do recenzji Oukitela W P pięćdziesiąt sześć, czyli klasycznego, pozbawionego wodotrysków twardziela, który wyróżnia się przede wszystkim charakterystyczną, przyciągającą wzrok metalową obudową oraz sporą baterią. Zapraszam do jego recenzji. Oukitel W P pięćdziesiąt sześć ma sto siedemdziesiąt siedem milimetrów długości, osiemdziesiąt dwa szerokości i prawie dwadzieścia pięć milimetrów grubości. Waży aż pięćset dwadzieścia cztery gramy, całkiem sporo i to nawet jeśli weźmiemy pod uwagę, że zasila go akumulator o pojemności szesnastu tysięcy miliamperogodzin. Dla porównania Oukitel W P trzysta też ma aku szesnaście tysięcy, a jest to piętnaście gramów lżejszy i ponad półtora milimetra cieńszy, a Fossibot F sto dwa z akumulatorem szesnaście i pół tysiąca miliamperogodzin jest o trzydzieści gramów lżejszy, choć blisko o milimetr grubszy. Większa waga w tym przypadku to nie zasługa baterii, a obudowy, która w większości jest metalowa. Metalowy tylny panel jest płaski, a jedynym antypoślizgowym elementem jest kawałek gumy na dole oraz wystająca ramka otaczająca diodę L E D, która ma wymiary trzy i pół na pięć centymetra. Tylny panel ma lekko ścięte krawędzie, dzięki czemu telefon wygodniej leży w dłoni, ale wciąż jest to masywny, spory kawałek żelastwa, do którego trzeba się chwilę przyzwyczaić. Na górze panelu mamy sporej wielkości moduł, na którym umieszczono dedykowany głośnik, kamery oraz diodę L E D. Tego, czego tu brakuje, to podpórek, żeby telefon nie leżał bezpośrednio na głośniku. Sam moduł jest identyczny jak w Oukitelu W P trzydzieści sześć, którego testowałem jakiś czas temu, tylko W P trzydzieści sześć miał właśnie taką podpórkę. Boczna ramka oraz przyciski są metalowe o standardowym układzie. Z prawej strony mamy dwa okrągłe przyciski do regulacji głośności, a także przycisk zasilania z wbudowanym czytnikiem linii papilarnych, który działa z opóźnieniem. Bezbłędnie rozpoznaje nasz odcisk najczęściej już za pierwszym razem, ale samo odblokowanie trochę laguje. Z lewej umieszczono slot na karty z szybkim dostępem oraz dodatkowy konfigurowalny przycisk. Górna ramka jest pusta, a na dole mamy zabezpieczony gumową zaślepką port U S B typu C. Na tylnym panelu mamy jeszcze zaczep na smycz. Oukitel W P pięćdziesiąt sześć posiada certyfikat I P sześćdziesiąt osiem i I P sześćdziesiąt dziewięć K, co potwierdza jego odporność na zanurzenie w wodzie na głębokość półtora metra przez trzydzieści minut oraz odporność na strumienie gorącej wody pod wysokim ciśnieniem. Z kolei certyfikat M I L S T D osiemset dziesięć H potwierdza, że smartfon może wytrzymać upadek z wysokości do półtora metra. Wizualnie telefon bardzo mi się podoba. Jest jeszcze dostępny w czarnej wersji, ale moim zdaniem miedziana wygląda ciekawiej i pasuje do tej żółtej diody. Fajnie też zgrywa się połączenie metalowych, miedzianych i czarnych elementów wykonanych z tworzywa, które mają za zadanie amortyzować telefon. Z przodu Oukitel W P pięćdziesiąt sześć posiada ekran I P S o przekątnej sześć i osiem dziesiątych cala, który ma rozdzielczość Full H D plus i obsługuje częstotliwość odświeżania do stu dwudziestu herców, ale ustawić musimy ją na sztywno, bo telefon nie posiada trybu auto, który zmieniałby ją w zależności od tego, co aktualnie robimy.
Ekran przed uszkodzeniem chroni szkło Corning Gorilla Glass piątej generacji. Oukitel deklaruje jasność na poziomie sześciuset pięćdziesięciu nitów, jednak zmierzona przeze mnie po przesunięciu suwaka na maksa dochodzi do nawet siedmiuset i to jak na ekran I P S naprawdę sporo. Więcej jeśli chodzi o ekrany tego typu miał tylko Oukitel W P sto Titan i Armor dwadzieścia sześć Ultra. Wysoka jasność oznacza, że wyświetlacz pozostanie czytelny nawet na zewnątrz w słoneczne dni. Jeśli chodzi o jakość obrazu, to jak dla mnie jest ona poniżej średniej. Obraz jest co prawda ostry i wyraźny, ale kolory są mało intensywne, czerń wyblakła, a biel przygaszona. Telefon napędza chip MediaTek Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt, czyli bardzo dobrze nam znany układ ze średnio niskiej półki. Dla przypomnienia, Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt to ośmiordzeniowy procesor z dwoma rdzeniami o taktowaniu dwa i sześć dziesiątych gigaherca i sześcioma rdzeniami o taktowaniu do dwóch gigaherców. Za generowanie grafiki odpowiada tu czterordzeniowy układ Mali G sześćdziesiąt osiem o taktowaniu dziewięćset pięćdziesiąt megaherców. Telefon posiada dwanaście gigabajtów wbudowanej pamięci RAM D D R pięć, którą możemy rozszerzyć o dodatkowe dwadzieścia cztery gigabajty wirtualnej pamięci RAM. Pamięć wewnętrzną wykonano w standardzie U F S trzy jeden i ma pojemność pięćset dwanaście gigabajtów. Ją również możemy rozszerzyć przy pomocy karty microSD. Mimo że telefon nie jest demonem szybkości w benchmarkach, to w codziennej pracy nie mogę powiedzieć na niego złego słowa. Interfejs działa szybko, a dzięki sporej ilości pamięci aplikacje są dłużej przechowywane w tle. Możemy na telefonie bez problemu pograć nawet wymagające tytuły trzy D, takie jak Asphalt Legends. Niestety, jeśli chodzi o filmy, jest gorzej. Telefon nie posiada certyfikatu Widevine L jeden, a jedynie L trzy, więc filmy w wysokiej rozdzielczości możemy oglądać na YouTube, a w serwisach streamingowych takich jak Netflix musimy się zadowolić czterysta osiemdziesiąt p.
Jeśli chodzi o aparaty, to fizycznie z tyłu na module zobaczymy trzy czujniki, ale tylko dwa z nich działają. Kamera główna Samsunga o rozdzielczości stu ośmiu megapikseli oraz aparat makro dwa mega. Trzeci sensor nie pełni żadnej funkcji. Z przodu mamy jeszcze trzydziestodwumegapikselowy aparat do selfie od Sony. Jakość zdjęć z kamery głównej jest słaba. To, co przede wszystkim rzuca się w oczy, to różowa poświata pojawiająca się w słoneczne dni. Może ona być wynikiem odbicia światła wewnątrz modułu aparatu, słabej powłoki antyrefleksyjnej lub ograniczeń algorytmu przetwarzania obrazu. W zacienionych miejscach problem jest mniej widoczny, ale tam, gdzie jest jaśniej, widać to wyraźnie. W nocy zdjęcia wychodzą mało ostre i z widocznym szumem. Kamerę makro też trudno pochwalić. Zdjęcia z niej jak na obiektyw tego typu są mało szczegółowe, a sam obiektyw ma kłopot ze złapaniem ostrości. Telefonem możemy nagrywać filmy nawet w cztery K z prędkością trzydziestu klatek na sekundę. Jakość nagrań jest słaba. Tutaj również widoczna jest różowa poświata, a dodatkowo kamera nie posiada żadnej stabilizacji i kiepsko utrzymuje jasność w trakcie nagrywania. Oukitel W P pięćdziesiąt sześć działa na standardowym systemie Android piętnaście. Poza preinstalowanymi przez producenta podstawowymi aplikacjami jak kontakty, kalkulator czy kalendarz, znajdziemy na pulpicie aplikację CleanUp, która zwalnia pamięć RAM. Mamy tu również A I Album, czyli aplikację, która pozwala nam modyfikować zdjęcia za pomocą sztucznej inteligencji, ale w porównaniu do tego, co potrafi na przykład Grok w kwestii edycji zdjęć, jak jesteście na X, to wiecie, co mam na myśli, to jest totalna bieda i nawet tak proste zadania jak usunięcie obiektu wyglądają kiepsko. Telefon zasila bateria o pojemności szesnastu tysięcy miliamperogodzin, obsługująca szybkie ładowanie czterdzieści pięć watów i ładowanie zwrotne osiemnaście. Naładowanie baterii od zera do stu procent za pomocą dołączonego do zestawu zasilacza zajmuje około trzy godziny. Według producenta bateria powinna wystarczyć na dwadzieścia osiem godzin odtwarzania filmów. I to jest do osiągnięcia, bo telefon po dwudziestu trzech godzinach wyświetlania filmu na YouTube w trybie pełnoekranowym z jasnością ustawioną na około pięćset nitów miał jeszcze dwanaście procent energii. Jest to niezły wynik, który gwarantuje nam dwa dni aktywnej pracy na jednym ładowaniu i plasuje W P pięćdziesiąt sześć w górnej części mojego zestawienia, ale ciężko po modelu z tak dużą baterią oczekiwać słabszego. Jeśli chodzi o łączność, to Oukitel W P pięćdziesiąt sześć jest wyposażony w hybrydowy slot na dwie karty w formacie nano SIM lub jedną nano SIM i jedną microSD. Oba sloty nano SIM obsługują łączność nie tylko L T E, ale i pięć G. Do tego W P pięćdziesiąt sześć obsługuje N F C, posiada moduł Bluetooth pięć dwa i Wi-Fi sześć. Smartfon współpracuje z systemami G P S, GLONASS, Galileo i Beidou, a telefon szybko łapie fixa oraz wykrywa i łączy się ze sporą liczbą satelitów, dzięki czemu w krótkim czasie może określić naszą pozycję z dokładnością do jednego metra. Na telefonie możemy posłuchać radia F M, ale tylko poprzez podpięte słuchawki pełniące funkcję anteny.
Jeśli chodzi o dźwięk, to telefon nie posiada gniazda audio, ale jak wspomniałem wcześniej, posiada dedykowany głośnik multimedialny na tylnym panelu. Według deklaracji producenta zapewnia głośność na poziomie stu dwudziestu ośmiu decybeli i jest wspomagany przez inteligentny wzmacniacz A W osiemdziesiąt osiem trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Z kolei zmierzona przeze mnie głośność oscyluje wokół dziewięćdziesięciu jeden decybeli. Jest to wyraźnie mniej niż głośność, jaką osiągnął na przykład W P trzydzieści sześć czy inne modele wyposażone w dedykowany głośnik.
I wanna show you something you've never known. You know it feels right. I know you know it feels so right. You wanna feel like, you wanna feel I'm doing you right. So feel my justice. Lay you down and feel my justice. So feel my justice. Lay you down and feel my justice.
No i przyszedł czas na podsumowanie. Telefon do kupienia jest na AliExpress za około tysiąc sto dwadzieścia pięć złotych. Jest to więc stosunkowo tani, ale nie jakoś bardzo tani model, zwłaszcza jeśli popatrzymy na to, co oferuje. Z plusów muszę tutaj wymienić na pewno fajną metalową obudowę, która wyróżnia się na tle konkurencji, sporą ilość pamięci oraz procesor, który zapewnia wystarczającą moc obliczeniową do komfortowej pracy. Ponadto mamy tutaj moduł N F C, dedykowany głośnik oraz latarkę L E D, czyli może nie najbardziej krzykliwe dodatki, jak drugi ekran, kamera Nocto czy termowizyjna, ale takie, które na pewno przydadzą się na co dzień. Z minusów rozczarowuje ekran, który na papierze ma niezłe parametry, ale nie dowozi pod względem wrażeń wizualnych. Bardzo słaba jest ponadto kamera, która robi ostre zdjęcia, ale nie najlepiej odzwierciedla kolory. Sytuację na korzyść W P pięćdziesiąt sześć ratuje bateria, która zapewnia długi czas pracy, ale decydując się na jego zakup powinniśmy liczyć się z jego niedoskonałościami. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z Wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.